Tajemnica zaginionej skarbonki.
Czy to już ranek? Spałem jak smerfuś. O, na smerfa! Ktoś ukradł Kasi skarbonkę.
Ach jej, co się stało? Kto smerfuje w dzwon?
Naprzód, moje smerfy! Ktoś okradł Kasię, musimy ją obudzić.
O?
Chcesz nam pomóc złapać złodzieja, Garfield?
Męczy mnie już samo chodzenie w cieniu lampy. Obudź mnie, jak będą łazanki.
Powiem inaczej. Pomożesz albo zrobię z ciebie kotlet.
Dlaczego Alf musiał wylądować właśnie na mojej szafce?
A może złapalibyśmy go pierwsi?
To świetna okazja, żeby komuś pomóc. Ale gdzie jest Alvin?
Alvin!
Zajęty!
Ktoś potrzebuje twojej pomocy!
Co? Następny łowca autografów? Dajcie spokój! Przestańcie! Postawcie mnie na ziemię!
Śmiało, moje smerfy, śmiało!
Och, czyżby już było po śniadaniu? Może jeszcze nie.
Ależ Kubusiu, nie myśl teraz o śniadaniu, próbujemy obudzić Kasię. Mógłbyś nam trochę pomóc. Uwaga, tam na dole jestem gotów. Och, ojej.
Myśleć, myśleć, myśleć. <laughs> Obudzę Kermita, a on obudzi Kasię.
Dosyć już! Dosyć! Nienawidzę dzwonienia!
Dlaczego nastawiłam budzik na sobotę?
Skarbonka! Ktoś zabrał skarbonkę!
To jak sądzę dźwięk rozbijanej świnki skarbonki.
Łatwo go odróżnić od skwierczenia smażonych łazanek.
To mi się nie podoba.
Mnie też. Ani śladu jedzenia.
Ktoś się zbliża.
Świetnie. Tu jest jakieś 60 złotych.
Nie mogę w to uwierzyć! To przecież brat Kasi!
Dlaczego tłuką świnki, a nie krowy?
Michał! To ja!
Poczekaj.
Przyszłam, bo szukam... Czy to moja skarbonka?
Mówiłem ci, nie wchodź. Spadła, a ja próbowałem ją skleić.
Wolne żarty. Spadła z mojej szafki do twojego pokoju? Zabrałeś ją. Co jest w tym pudełku?
Nie twoja sprawa. Nie waż się go ruszyć.
Co się z tym robi? Albo ktoś przeprowadza niezwykły eksperyment chemiczny, albo czegoś tu nie rozumiem.
O tak. Wydaje mi się, że już dawno nie jesteśmy w bajce.
Co tak dziwnie pachnie?
Nie chcę nic mówić, ale wydaje mi się, że to marihuana. Zabroniona przez prawo substancja odurzająca. Czyżby Michał brał narkotyki?
Zachowujesz się dość dziwnie.
Co cię to obchodzi?
Jeśli potrzebowałeś pieniędzy, mogłeś mi powiedzieć. Dobrze się czujesz? Co się dzieje z twoimi oczami?
Nic. Daj mi spokój, dobra?
Michał, zawsze mówiłeś mi o wszystkim. Co się stało?
Michał, dokąd idziesz, kochanie?
Ten dzieciak ma już w kieszeni bilet donikąd.
To narkotyki.
O, Michał?
Bardzo źle. O.
Michał potrzebuje pomocy.
Więc mu pomóżmy.
Szybko! Szybko!
Szybko! Szybko! Szybko!
Powodzenia!
Skąd masz pieniądze na towar, Michał?
Czy to takie ważne? Po prostu je mam, no nie?
W porządku, tak trzymaj. Nie przejmuj się swoją siostrą, jej głupią skarbonką.
Tak, to jest dobry towar, ale mam coś jeszcze lepszego. Amfetamina.
O tak, to jest świetne.
Michaś, musisz spróbować.
To daje niezłego kopa, jak złoto!
Też chcę.
I ja.
Ja też.
No jak, bierzesz?
Chcesz być od nich gorszy, Michał?
O co chodzi? Na co czekasz?
Spróbuj, spróbuj. Chcesz, żeby przestali cię lubić. Policja. Zwiewamy.
Poczekaj!
Przykro mi, mały, każdy musi liczyć na siebie.
Świetnie. To był pierwszy raz. Naprawdę. Nigdy więcej tego nie zrobię.
Nie, co jest facet?
Jak to? Nie jesteś gliną?
Okej, zgadłeś. Nieźle ci poszło. Nie jestem gliną, jestem królikiem. Ale to, że mam długie uszy, nie świadczy o tym, że nic pod nimi nie mam.
Uciekałeś przed królikiem? Ha, on jest z bajki! <laughs>
Uważaj, co mówisz. Wiesz co, mały, nie wyglądasz zbyt dobrze. A co to? Skręt? Co ty w tym widzisz? Więc powiedz mi, jak się w to wciągnąłeś?
Zacząłem, bo sam chciałem. Co cię to obchodzi?
Możesz mówić, facet, co chcesz, ale muszę, choć nie lubię takich zabiegów, odświeżyć nieco twoją pamięć.
Wehikuł czasu?
<laughs> Pożyczyłem od Jamesa Bonda.
On jest mój!
Rozejrzyjmy się, gdzie jest instrukcja obsługi.
To dziwne. Brakuje kilku piw.
Kochanie, pewnie je wypiłeś oglądając mecz. Oto powód.
Zrobię porządki w garażu. Zawołaj mnie na obiad.
Co się dzieje z Michałem, Kasiu? Ostatnio zachowuje się tak dziwnie. Kochamy was oboje. Jeśli coś jest nie tak, chcielibyśmy pomóc.
Chyba nic. Nie wiem, mamo.
Dziękuję ci.
Przepraszam, Kasiu. Dlaczego nie powiedziałaś?
Kubusiu, umiesz mówić?
<laughs> Oczywiście, że tak.
Ale wcześniej nie mówiłeś, że...
Cóż, chyba masz rację. Chcę o coś zapytać, jeśli mogę. Dlaczego nie powiedziałaś mamie, że również martwisz się o Michała?
Michał wpadłby w tarapaty, gdybym o tym powiedziała.
Być może. Co się jednak stanie, jeśli dalej będziesz milczeć?
Zapiąć pasy! Będzie trochę trzęsło. Następna stacja 3 lata temu.
Świetny odbiór, Michał!
Dzięki! Dlaczego nie ma koloru?
Posłuchaj, facet, to przeszłość, a przeszłość jest czarno-biała, rozumiesz? Na tym ekranie możesz obejrzeć wszystkie wydarzenia z twojego życia. Czy poznajesz może tego gościa?
To ja, kiedy byłem dzieckiem.
Och, czyżby?
Hej, chcecie dostać raka płuc, czy co?
Spoko, jesteśmy na haju, wiesz, <laughs> trawka, marihuana.
No jasne, pewnie, że wiem.
Chcesz?
No to jak, boisz się?
Nie, nie.
I co, powiesz mi, że sam chciałeś?
Pomyśleliby, że jestem tchórzem.
Lepiej być tchórzem niż frajerem.
Wszyscy to robią.
Nie bój się, to proste, spróbuj.
Tylko pomyśl, gdyby wszyscy skakali w przepaść, skoczyłbyś z nimi? Myślę, żebyś skoczył. Tak czy nie? Niezbyt to mądre i na pewno nie warte naśladowania.
Ej, zostaw go w spokoju. Pobawił się trochę z kolegami.
To moi koledzy. Nie robili przecież nic złego.
Skąd możesz wiedzieć, co jest dla nich dobre?
Pomogłem im. Ich problemy uleciały z dymem. Odeszły, zniknęły. <laughs>
Każdy ma jakieś problemy. Nawet my, króliki. Nie wszystkie da się szybko rozwiązać, ale to, co jest najcenniejsze, jest tutaj. Dzięki temu jesteś sobą. Musisz tylko w siebie wierzyć.
Ale dzięki mnie czują się lepiej. Dzięki mnie.
Narkotyki sprawiają, że czujesz się lepiej tylko przez chwilę, bardzo krótko, bo prędzej czy później... Przyjacielu, naprawdę tego chcesz?
Tato, możemy porozmawiać?
Kiedy tylko zechcesz. Słucham.
Martwię się o Michała. Tak się jakoś dziwnie zachowuje.
Kasiu, każdy nastolatek zachowuje się trochę dziwnie. Wyrośnie z tego.
Myślę, że to coś więcej.
Proszę?
Nie, nic takiego.
Za 3 dychy mogę załatwić ze 2 porcje.
Och tak, koka. Jest świetna.
Michał, masz kasę?
Ale koka to mocny towar.
Daj spokój. Chyba nie zawiedziesz swoich kumpli, co?
Nie jesteś już dzieckiem, Michał.
Mam go!
Oddaj!
Ratunku!
Bangi gula gu. Nigdzie nie będziesz bawił się lepiej niż tu.
Jak ja się tutaj znalazłem?
Wpadłeś chyba w niezłe bagno, przyjacielu. Mogłeś tego uniknąć, ale się nie starałeś. Pomyśl o tym, to twój największy problem.
Jaki problem?
Narkotyki, stary. Musisz mieć w głowie niezłą sieczkę.
Narkotyki nie uczynią ci nic złego. Po nich czujesz się lepiej, prawda?
Tak.
Przyjacielu, jeśli mu wierzysz, to wpadłeś w niezłe tarapaty. Lepiej się zastanów.
O co ci chodzi?
Oto.
Gdzie ja jestem?
Właśnie wyruszasz na wycieczkę po ludzkim mózgu. Dzięki sile twojej wyobraźni.
Potem Kermit zabiera mnie do tunelu zakochanych i będziemy się całować.
Tak.
Czy to nie cudowne? A, to ludzki mózg!
Widzisz, Michał, po wzięciu narkotyku przez jakiś czas czujesz się lepiej.
Tak, całkiem nieźle. <laughs>
Ale kiedy narkotyk przestaje działać, czujesz się bardzo źle. Za każdym razem coraz gorzej.
Nasze życie wisi na włosku! Zaraz spadniemy!
Jeśli ta przejażdżka zaraz się nie skończy, nie będziesz mógł jej nigdy przerwać. Będziesz brał narkotyki tylko po to, żeby czuć się tak jak kiedyś.
Co się dzieje? Co to?
Narkotyki! Oto co robią z twoim mózgiem.
Ależ to tylko jedna z artystycznych koncepcji! To nie jest romantyczne, nawet nie ciekawe. Mogłam się tego spodziewać. Nie podoba mi się to!
Gdzie teraz jesteśmy? W mojej głowie? To wszystko dzieje się we mnie?
Pięknie, co?
Nie mogę wytrzymać w tym dymie.
Ja też nie. O, zaraz się przewróci. Mózg w niebezpieczeństwie!
Ratuj się, kto może!
Otwórz je szybciej!
Nie mogę się wydostać! To mój własny mózg!
Ratunku! Na pomoc! Ratunku! Na pomoc! Co to? Co się ze mną dzieje?
Wszystko w porządku?
Co? Czy ja widzę kaczęta? Och, to chyba działanie narkotyków.
Narkotyki? O, to złe wieści, Michale. Dlaczego nie powiesz mnie?
Może nie chcę tego powiedzieć.
A może nie wiesz, jak to zrobić? Nauczmy go! Mówić! Nie!
Nie bójcie się, moi drodzy. Mam coś, czego moglibyście spróbować. Po tym poczujecie się naprawdę świetnie.
Od dziś pamiętaj, jak ważnym słowem jest nie o tak, o tak.
Czasem dobrze bywa tak, gdy mówi się je.
A jak o tak?
Gdy chcesz radę sobie dać.
Dobrze masz to słowo znać.
Kiedy widzisz, że może być źle, mów nie.
Uratuje nas, gdy choć jeden raz powiesz nie.
I mów to głośno.
Gdy to słowo znasz, od dziś wielki czas mówić nie.
Nie jest za późno.
Gdy trucizną kuszą cię!
Ty nie wahaj Śmiało patrząc im odpowiedz znów nie.
wcale się.
Bo gdy nie odmówisz, za chwilę chwyci cię w szpony swe zło.
I tak się zagubisz, że spadniesz na dno.
Na dno! A po co kłopoty mieć?
Samemu zaplątać się w sieć.
Głupota to jest! Głupota to jest! To jest!
Aż mi słów brakuje.
A nie chcę klos!
Masz wspaniały dom!
Nie zabijaj go!
Świat jest kolorowy,
Chcesz mieć go z głowy?
Uratuje nas, gdy choć jeden raz powiesz nie.
A psik! Chyba mam katar.
Czasem bywa także dobrze, gdy powiesz je.
Póki nie jest za późno!
Trucizną kuszą cię.
Nie wahaj wcale się!
W oczy śmiało patrząc im
odpowiedz znów nie!
Nie daj wmówić sobie nigdy, że...
To dla ciebie wstyd!
Kiedy widzisz, że zaczyna być źle, powiedz nie!
Nie zapominaj!
Gdy widzisz, że zaczyna być źle, mów nie!
Powtórzmy to jeszcze raz!
Gdy widzisz, że zaczyna być źle, powiedz nie!
To chyba jakiś zły sen.
Zamknąłeś mnie.
Mówiłem, żebyś tutaj nie wchodziła!
Kubuś chce wiedzieć, dlaczego nie rozmawiasz z rodzicami.
Powiedz mu, żeby pilnował własnego nosa.
Dlaczego nie jest już tak jak kiedyś?
Już tak nigdy nie będzie. Wynocha stąd! A jeśli piśniesz choć słówko rodzicom...
Ała! To boli!
A, nie chciałem.
Jest natrętna, dobrze zrobiłeś.
Nie wiem. Przecież to moja siostra. Już nie wiem, co mam robić. Nie czuję się dobrze.
Wyglądasz świetnie. Możesz mi wierzyć.
Widzisz mnie? To masz kłopoty. Musimy coś z tym zrobić.
Ratunku!
Hej!
Oglądałem się w lustrze. Wyglądam świetnie.
Problem w tym, że nie widzisz, jak naprawdę wyglądasz. Powiedz mi, kto to jest?
To ja. Widzę siebie.
Stop! Przerwa w grze. Dwa rzuty osobiste.
Kto to jest?
Na pewno nie Freddy Krueger. To ty. Przykry widok, co? Zrozum, narkotyki nie są twoimi przyjaciółmi. To śmiertelni wrogowie. Walczą z tobą i chcą tobą zawładnąć.
Mogę przestać, kiedy zechcę. Panuję nad sobą.
Stop! To nie takie proste. Jeśli mi nie wierzysz, pogadaj ze swoim szefem.
Ale to ja nim jestem. Ja kieruję swoim życiem. Pokój szefa?
Jak się masz? <laughs>
Michał, wiem, że miałam nie wchodzić, ale... Michał,
Nie bój się. Otwórz pudełko, nic ci się nie stanie.
kim jesteś?
Przyjacielem twojego brata. Otwórz je, Kasiu.
Na twoim miejscu, choć to niemożliwe, nie wierzyłbym mu.
Kubusiu!
Spokojnie, to tylko kawałek pluszu. <laughs> Pamiętaj, że miś podróżuje rzadko, a ja tak. Uwierz mi, otwórz pudełko.
A co w nim jest?
Po prostu zobacz sama.
Na pomoc! Chcę się stąd wydostać!
Nie chcesz zostać sam? Spróbuj, spróbuj!
Boisz się spróbować czegoś nowego? Zrób to! Zrób!
Poznaj swoją przyszłość. Moją przyszłość?
Jestem Fakir Fido, albo jakoś tak. Podejdź bliżej, mój sympatyczny gościu, a ja pokażę ci twoją przyszłość w tej kryształowej kuli.
Śmiało, Kasiu, twój brat robi to często.
Jeśli zrobię tak jak on, może znów będziemy przyjaciółmi.
O tak, to świetny pomysł.
Co to jest? Strasznie ciemny obraz. To wszystko, co widzę.
Przecież to kula do kręgli.
Haha, tak! Słusznie, dlatego ostatnio przegrałem zawody.
Proszę. Teraz zobaczę moją przyszłość?
Jasne, że tak. Przecież to moja praca. Uważaj. Patrz uważnie. Uważnie. Twoja przyszłość ukrywa się za tymi drzwiami.
Nie jestem pewien, czy chcę ją zobaczyć. To... Przecież ja. Tak wygląda moja przyszłość?
Tak, jeśli nie skończysz z narkotykami.
Używasz, przegrywasz.
Michałku, bardzo nam na tobie zależy.
Uważaj, facet, to twoje życie. Musisz z tym skończyć.
W narkotykach nie ma nic ciekawego.
Musisz powiedzieć im nie!
Tak, bądź najlepszy i bądź sobą. Bez narkotyków.
Jak się stąd wydostać? Nie, Kasiu! Nie rób tego nigdy. Pamiętaj, nie rób tego nigdy w życiu.
A ty robiłeś.
Byłem głupi. Bardzo głupi.
Więc nie rób tego nigdy więcej.
Może mi się uda.
Michaś, czy chcesz, czy nie, zawsze będziemy kumplami.
Wiem, że to nie jest proste. Pogadaj z rodzicami. Pomogą ci. Ja też.
Posłuchaj mnie, Michaś.
Chyba słuchałem cię zbyt długo.
Hej!
Tak łatwo ci się nie uda! Jeszcze tu wrócę! Zobaczysz!
Tak, Kasiu. Na pewno zechcę tu wrócić.
Ale my będziemy na to przygotowani. Prawda, przyjaciele?
Tak!
O, dziękuję. A już się bałem, że ominie mnie to ważne wydarzenie.
Chodź, Kasiu. Porozmawiamy z rodzicami.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Hagi Film Wideo Wrocław Studio Sonika.
Tak już jest, że ten świat niby rzeka od lat naprzód rwie.
Równo z nim warto gnać, ale wpierw trzeba znać miejsce swe.
Czasem starczy kilka fal, a już świat odpływa w dal.
Potem wciąga ciebie wir i jesteś na dnie. Przecież można było użyć choć raz słowa nie.
Narkotyk nie sprawi, że świat
nabierze zapachów i barw.
To tylko twej głowie
wydaje się coś.
Bez tego kolory masz w krąg.
Więc odrzuć pozory gdzieś w kąt.
Zobaczysz wyraźnie, że czas już ze snu zbudzić się.
Tak już jest, że ten świat niby rzeka od lat naprzód rwie.
Ruszaj z nim w długą drogę, póki on zabrać ciebie chce.
Mocno w to wierzymy, że nie dasz nigdy wciągnąć się, choćby Bóg wie gdzie los ślepy rzucił cię. Yeah.
Pamiętać masz, że przecież znasz słowo nie.
Tłumaczenie Piotr Skotnicki, reżyseria i dialogi Krzysztof Kołbasiuk, dźwięki montaż Agnieszka Stankowska, Jacek Osławski, Sławomir Czwórnuk, Paweł Fidala, Jerzy Januszewski. Organizacja nagrań Beata Aleksandra Kawka, Tadeusz Wacławski. Teksty piosenek Marek Robaczewski. Kierownictwo muzyczne Marek Klimczuk. Wystąpili Monika Wierzbicka, Anna Apostolakis, Ilona Kuśmierska, Izabela Dziarska, Joanna Jabłczyńska, Miriam Aleksandrowicz, Joanna Wizmur, Małgorzata Sadowska, Małgorzata Drozd, Izabela Bukowska, Wiesław Michnikowski, Aleksander Jakubik, Jan Kociniak, Mieczysław Gajda, Tomasz Kozłowicz, Andrzej Klucz, Stefan Knothe, Roman Szafrański, Paweł Szczesny, Janusz Zadura, Robert Rozmus, Andrzej Butruk, Zbigniew Suszyński, Włodzimierz Press, Mirosław Wieprzewski, Piotr Gogol, Jacek Czyż, Andrzej Gawroński, Dariusz Odija, Maciej Gudowski. Dziękujemy wszystkim kolegom za bezinteresowny udział w realizacji polskiej wersji filmu Tajemnica zaginionej skarbonki.